Przejdźmy do spraw poważnych, czyli właśnie do samego Trumpa z projektem porozumienia z Rosją i zakończenia wojny na Ukrainie.
W Europie cały czas się mówi o wojnie na Ukrainie, natomiast wreszcie ktoś zaczął gadać o pokoju.
Kto na tym zarabia i dlaczego może mu zależeć na kontynuacji tej wojny?
Amerykański podatnik płacił za różne czołgi i takie inne rzeczy, które Ameryka wysyłała na Ukrainę. Kto dostawał te pieniądze? Przemysł zbrojeniowy, który produkował te zabawki. W rozmowach z Europejczykami oburzonymi, że jak to Ameryka siada do stołu z Putinem i co tam Ukrainy przy tym stole nie będzie i Europy nie będzie przy tym stole, a z czym chcecie siadać do tego pokera, chłopy? Ale jak to Amerykanie nas teraz sprzedadzą? Sprzedadzą Ukrainę? Odpowiedź jest taka, y, raczej kupią niż sprzedadzą, ale tak.
Ja uważam, że nie może być mowy o zdradzie, ponieważ Trump nie ukrywał, że taki jest jego cel podczas kampanii wyborczej.
A.
No przecież przesłanie Trumpa o tym, że nie ma miejsca dla Ukrainy w NATO, że trzeba doprowadzić do pokoju i zakończyć ten konflikt, kompletnie było sprzeczne z tym wszystkim, co PiS mówił po dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Ja bym to spostrzeżenie być może miał, ale w drodze do domu, proszę pana. I sobie, czemu ja tego nie powiedziałem? Lisicki powiedział doskonale.